Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych.
Witamy serdecznie. Na wstępie filmu chcieliśmy powiedzieć, dawno nie, nie kręciliśmy filmu, ale tutaj no, przez to, że te wysyłki tam nie działały i tego, ale ludzie tak przyjeżdżali po gołębie, bo do Grzegorza dzwonili tam sobie jakieś tam zakupy robili.
Tak. Dokładnie.
Chcemy teraz takiemu koledze pokazać, coś gołębie od nas brał. Rozmawiałem z nim, jest zadowolony z gołębi. Podobają mi się gołębie. Bardzo dobre wyniki robi. I tu dla niego pokażemy cztery gołąbki. On wie, z czego te gołąbki się wywodzą.
Tak.
Tutaj uszykowałem, żeby był zadowolony. Niech nie bierze dziesięć czy dwanaście, tak jak w innych latach, nie tam brał, czy, czy ile, nie.
Samczyk o...
Niech weźmie cztery i po co już ma
Tak. On, jest to, jest to samczyk w numerze obrączki jedenaście trzysta dwadzieścia pięć.
jedenaście trzysta dwadzieścia pięć. Po co mam brać więcej, jak już ma, nie?
Tak.
No bez sensu będzie brał non stop dziesięć.
Pięk, piękny gołąb.
Jak już ma, no to jest samczyk, tak?
Tak.
Grzegorz.
Gołębie wypierzony tak jak zawsze chciał.
Także tutaj, tutaj z tej rodziny, z tej rodziny gołębie latają, także
Tego co ja wiem, że on chciał zawsze gołębie. To są gołębie Rafała Paconia, gołąbki, także
jak ci nie polecą, możesz za rok wymienić, bo żeś kuźwa już praktycznie tyle wziął, że
żeby nie musiał brać, nie?
żeby już nie musiał brać, no ale jak chcesz, to
Tak. Nikt na siłę, także niech się zdecyduje.
niech się zdecyduje i
Tak. Jest to samiczka nakarpiona o numerze jedenaście trzysta pięćdziesiąt dwa.
jedenaście trzysta pięćdziesiąt dwa.
Tak, jedenaście trzysta pięćdziesiąt dwa, nakarpiona samiczka.
Piękna samiczka jest. Tam zwalona chyba, nie?
No teraz, no to tak, dokładnie, jest to piękna samica.
Z tej starej pary, nie? No, to go, gołębie kuźwa, no są klasowe te gołębie. No stara linia gołębi, no, yy, Rafała Posonia, nie?
Tak. Naprawdę piękne gołębie do wzięcia.
Samiczka. I jeszcze mamy dwa gołąbki do pokazania. Ja już miałem przyjechać to do Grzegorza, już jadę tydzień, nie Grzegorz? Albo dwa?
Tak. Dzisiaj akurat po pieczarki musieli, bo tydzień cały pieczarki do odebrania i praktycznie mi się odebrać.
No, muszę grzyby, grzyby odebrać od Grzegorza, bo kupię po złotówce, po dziewięć sprzedam i parę złotych znowu będzie.
jedenaście trzysta osiemdziesiąt.
Czegoś się cieszę, ale tak to jest, tak to w życiu bywa. Na wszystkim trzeba zarobić. Samiczka piękna.
Tak. Jest to piękna samiczka. Zgrabna.
To ma taką białą plamkę.
Tak.
To chyba z tej starej, tak?
Tak.
Mi się wydaje, nie?
Ma wybrane gołąbki, chciało, no to.
Może brane gołąbki, słuchaj. Ee...
Film był poprzednio robiony do niego, a przez przypadek coś się wydarzyło w gołębniku i różnie bywa nieraz i
Film był zrobiony, ale niestety. No. Nie wiem, nie wiem jak to się stało, bo to wieczorem było tak, jak wpuszczałeś te gołębie?
tak, wieczorem gołąbki i zawsze się coś może wydarzyć.
No. No.
I nie.
Jak nie ucieknie, to, to, to wleci.
Tak. Jest to, jest to niebieski, jest to niebieska samica.
Też samica. Także nie masz dwie pary, tylko masz samca i trzy samice.
Samca i trzy samice, trzy samice.
To se poradzisz.
Tak, jedenaście czterysta czterdzieści pięć.
No, no bo tutaj ta samica jest też super i mówię do Grzegorza, jak tą samicę weźmie.
Także gołąbki są do nabycia piękne, wypierzone. Tak jak zawsze mówił, że koniecznie wypierzone gołębie chce, ma wypierzone, zadbane. No i teraz będziemy lecieć dla hodowców.
Tu dla hodowców pokażemy parę gołębi z, od, z linii yy, księdza Kostorza.
Kostorza.
Gołębki, gołąbki są z, z tego dwieście siedemnaście, yy, z czerwonego złota.
Jest to samczyk.
Nie będziemy papierów pokazywać i no, nie będziemy papierów i gołębi tam tych starych pokazywać.
Nie, bo to za długo by wszystko trwało, a mnie czas goni.
To są wszystkie te czerwone są z, z gołębi, z tych czerwonych, co my posiadamy tam na innych filmach. Myśmy rodziców pokazywali. Jest tu samczyk o numerze jedenaście czterysta osiemdziesiąt jeden.
jedenaście cztery.
Także, także to tam jest.
Będziemy wysyłać, po, po nowym roku będziemy wysyłać pocztą przy telefon siedem osiem dziewięć cztery dziewięć pięć sześć siedem zero.
Ale szczegóły Grzegorz na, przez telefon nie. Szczegóły jak to będziemy robić przez telefon, nie? Także, że nawet
Dokładnie, ze mną za... Będziemy na pewno gołąbki wysyłać, także nie będzie problemu.
tutaj hodowcy za wysyłkę raczej nie będziecie płacić.
Nic. Tak zrobić, że nie będziecie ani złotówki go za gołębi płacić. Także
Tak się, tak się będziemy starać, żebyście nie płacili za wysyłkę.
tak, to już jest nasza sprawa, jak to będziemy ogarniać, także pod telefonem hodowcy jedenaście czterysta dziewięćdziesiąt osiem.
jedenaście czterysta dziewięćdziesiąt osiem.
Tak.
To jest tej pary takiej, nie? Co tam gołąb latał na W G dobrze, nie?
Tak.
Yy, nie tylko on, bo to później tam dalej, nie? Ten co kupił, tak? Z tej pary to jest, nie?
Tak, tak, nie będziemy wnikać.
No. A szczegóły później ksero rodowodów rodziców i tego, nie?
Tak, po nowym roku.
My tu, my tu innych czerwonych nie mamy, jak tylko od księdza Kostorza można przyjechać sprawdzić, nie?
Tak.
Bo to nie posiadamy jakichś tam...
Penerów, jak to niektórzy mówią, że penerów nałapiecie i, i to, to są gołębie, są, można badania robić.
No, no. Tak, no. My nie łapiemy penerów, my gołębi w ogóle nie wypuszczamy na obloty, bo to jest dla nas niepotrzebne, nie?
Tak. Dokładnie, żeby jastrząb brał. Także
Nie stać, nie stać nikogo na to, żeby stracić gołębia tu jakiegoś.
tak. Jest to na, e, płowy samczyk, będzie taki płowawy.
To będzie z tego, z tego też czerwonego złota, nie?
Tak, jedenaście, jedenaście czterysta dziewięćdziesiąt cztery.
Na to płową samicę. Te gołębie tylko w krzyżówkę.
Piękny gołąb.
Bo to są bardzo szybkie gołębie.
Takie gołębie latają właśnie.
Ksiądz właśnie wygrywa na, na, na tych wszystkich lotach na młode, na stare nie lotuje, no to nie ma czasu, bo tam ma tyle tych funkcji, że...
Gołębie wypierzone do parowania gołąb. Jest to samczyk, też będzie samczyk.
A jak być na dwudziestym miejscu, to lepiej ratować stare, nie?
Tak, dokładnie tak.
Gołębie są bardzo szybkie, latają u ludzi.
Następny samczyk z czerwonego złota, albo to jest, to, to jest, e, tak, e, po tym starym czerwonym złocie, tak?
To jest po czerwonym złocie. To jest po czerwonym złocie, po tym starym, nie? Tak, istny, istny ojciec.
Taki istny ojciec. Brat był na W G, tak samo ciężką pięćsetkę zrobił, W Paule gołębi, naginęło masakrycznie.
Tak. jedenaście trzysta osiemdziesiąt cztery. Jest to naprawdę piękny samiec o mocnej budowie. Także
Tak, tata tylko troszeczkę większy wyszedł, nie?
dokładnie tak. Także polecam. Gołąbki, gołąbki się stresują, wiadomo.
No normalne pieniądze, nie? No tutaj u księdza te, te gołębie, z tych gołębi, co my tu mamy, no to są, są drogie, nie?
Polecam. To są bardzo drogie gołąbki.
Z tych par są bardzo drogie, nie?
Tak.
No. Grzegorz, wszystkie?
Wszystkie.
Yy, pięć gołąbków jest.
Tak, czerwone, czerwone.
Jest, jest pięć gołąbków.
Tak.
To będzie... No jeszcze są te czerwone, tak Grzegorz?
Jest ich jeszcze trochę tych gołąbków jest, także
No, ale tutaj chcieliśmy pokazać, żeby każdy widział.
tak żeby każdy coś tam wybrał i gołąbki będziemy wysyłać po nowym roku.
Można przyjechać też, jak ktoś będzie chciał, nie?
Ma, ktoś ma blisko, zapraszam osobiście.
No.
Tak, hodowcy z Piły, pozdrawiam Was, te ksera dostaniecie do tych gołąbków, co żeście pobrali, bo tych gołębi żeście, gołąbki żeście dosyć dużo nabrali, już byłem w szoku.
Tak, pozdrawiamy.
Także po nowym roku ogarnę temat, bo teraz do, do świąt na pewno nie ogarnę tego, no bo co innego mam do roboty i, i wszystko.
No tak, no teraz to jest też problem o, z tymi grzybami, bo teraz każdy chce, nie? Każdy by chciał, teraz bo święta idą, nie? I każdy też prywatnie by chciał, a tu to też nie możesz tak prywatnie sprzedawać. No ja to dwieście kilo wezmę, ale to tam, wiesz, ja muszę też zarobić, bo ja nie będę też jeździł, <laughs> jeździł w tą stronę.
To już nie przesadzaj dwieście kilo, to już nie przesadzaj dwieście kilo.
No, ale dużo nie będzie brakło. No.
Także tak więc, no, zbliżają się święta, także zdrowia wszystkim hodowcom życzę przede wszystkim. Tylko zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze, a reszta przyjdzie samo. Bo jak nie ma zdrowia, to nie ma nic.
Nie ma zdrowia, to nie ma pieniędzy, a, a jak będzie zdrowie, to pieniądz zawsze się znajdzie, nie?
Jak się chce, to się zawsze zarobi i tylko chęci, chęci do przodu i byle zdrowie było, jak ja zawsze mówię.
Tak.
I także gołąbki od Rafała jeszcze są też do nabycia.
No właśnie, od Rafała Posonia też są jeszcze, jeszcze kilka szpaków jest samic, tak?
Jakby. I jeszcze są gołąbki samic, praktycznie same samice szpaczki są.
Kilka samic jest i tam bez obrączki jest chyba jakaś samica, nie?
Tak. Samica, samica jedna jest, nie?
Jakaś, nie?
Tak. Także,
No, yy, późne jeszcze są. A te późne są jeszcze, te późniaki, co kiedyś ktoś zamówił, a nie wiem kto.
także ja jeszcze, jeszcze późniaki są, nie? No, no, tutaj nie.
No, jak się odezwie, no to weźmie, nie?
Kościana, kościana. Tak, dokładnie tak, nie.
No są bardzo późne, nie?
Tak.
Normalnie.
Także na pewno w marcu ich nie sparuję, może dopiero tam gdzieś koniec kwietnia, nie?
Prędzej nie sparuję, nie?
No ale inbredy wybitne, nie?
No tak?
Córka szpaka razy wnuk szpaka, no, no super para, nie?
No tak? Jak je weźmie za grosze i...
No, ale tu ktoś ci zgłaszał, nie, że... Yy, ale teraz ostatnio z tymi...
No tak, no też na niebieskiego gołębia trzeba tam zrobić, bo tam wziął w zeszłym roku niebieskiego samczyka, samica czy samczyka wziął
Ja wiem. Tak, ale jeszcze komuś przypasowały te mędrcy z, z pa, pa, od pałki, nie?
z pałkami, z pałkami mu wybitnie.
Bo myśmy kiedyś od pałki mieli przez trzydzieści gołębi, nie?
Tak, także pałki mu pięknie właśnie ten, jak to zawsze mówiłem, bomba naparzył ze, z białą samicą, to wziął białą samicę z bombą sparzył.
Mhm, mhm.
Czwarty lotnik oddziału, nie?
No, no.
Czwarty lotnik oddziału, także chłop zadowolony, podziękował, zadowolony, tylko prosi o, o ksero rodziców i, i kartę własności niebieskiego gołąbka jednego i to, to, to się ogarnie i także, także mega każdy zadowolony.
Aha.
Jeden hodowca, co w sumie tak normalnie zraził, że był niezadowolony, to muszę wszystkim też hodowcom powiedzieć, bo tam wziął chyba ze cztery czy sześć młodych też i, i wiadomo, no jaki hodowca, takie gołębie, no i, i wszystko w temacie, no ja nie będę wnikał w szczegóły.
Tak. Zginęły, tak?
No zginęły, no wiadomo, nie?
No ale nie wiadomo, czy mu zginęły wszystkie, czy, czy, czy zginęły.
Coś tam leciało i to ogólnie, ogólnie mówił, że był niezadowolony, także mówię, mówię szczegółowo. Wszystko się może wydarzyć, no, no wszystko nie leci, jak się trafi, to leci niesamowicie i, i tyle.
E, tak, tylko że czy te gołębie były też zdrowe, nie?
Od tego trzeba zacząć, nie?
E, no, bo, bo to jest najważniejsze, bo jak będzie wytrenowany i zdrowie, karmę dostanie tam ubogą, to on jeszcze trafi do domu, nie?
Tak. Dokładnie.
Ale jak, jak będzie chory, to możesz mu karmę nie wiadomo jaką dać i nie wiadomo jakie środki, nie?
Nie wiadomo, co w tych gołębiach było, no, czy były zdrowe, czy to, to już nie wnikam w szczegóły i jak się dba, tak się ma i, no i tyle, nie?
No. No, wiesz, no.
I też muszę powiedzieć, że nie tylko nie będę chwalił, tylko mówię jak jest i, i ale naprawdę gołąbki to są wybitne do wzięcia, polecam.
Tak, już są takie wypierzone już.
No one są do parowania w marcu, śmiało do parzenia są, nie?
Mhm. To tak.
Także kapitalne gołębie, nie?
No.
Także pozdrawiam wszystkich hodowców, będziemy kończyć. Pieski, pieski głodne do jedzenia wołają, także muszę je nakarmić.
No, szybko ciemno się robi, nie?
No tak, bo już piętnasta dobija i...
Ja się muszę też iść wypakować z tego, tego i zapakować te grzyby i jechać, jechać do ludzi, bo każdy chce, nie?
Tak. Dokładnie. Każdy chce, nie?
Na te święta.
Tak.
A jak Grzegorz Grzegorzowi się nie chce rozwozić, nie ma czasu. Ja tam trochę tu, trochę tam skoczę i będzie dobrze. Dobrze, to pozdrawiamy wszystkich. Zachęcamy do subowania kanału, śledzenia, bo na pewno znowu jakieś gołąbki pokażemy.
Subowanie kanału. Tak.
Nie, nie każdy chce czerwone, no może, może ktoś będzie chciał jeszcze od Rafała Pasonia, to piszcie może pod filmem, nie?
Rafała Pasonia. Rafał ogólnie jest piąty w, w kategorii mniejsza.
Tak, to przez ileś lat już tam czołowo, nie?
On jest normalnie czołówka, leci rok w rok, praktycznie pierwszej dziesiątce, także zawsze na pudle w dziesiątce siedzi.
Mhm.
Także pozdrawiamy Rafała.
I teren mają trudny do lotowania, bo lecą przez całą Polskę, nie?
Tak, one tak, nie?
Nie lecą z Niemiec, nie?
One tu nie lecą z Niemiec, oni muszą lecieć całą Polskę, nie?
No. Twarde gołębie mają, nie?
No twarde, nie?
Mhm.
Także pozdrawiamy Cię, Rafale, dobrych wyników.
Pozdrawiamy, zawsze miło wspominamy, bo przecież też dzięki tym gołąbkom była i siódma drużyna, a na drugi rok była druga drużyna, a później była piętnasta drużyna i trochę się wkurzyłem, ale przez trzy lata kto by tak zrobił, nie?
Tak, dokładnie tak, że naprawdę gołębie są,
No także każdy by chciał przez trzy lata tam być w klubie, nie?
naprawdę gołębie są twarde, twarde i szybkie i naprawdę rewelacja.
Także no, no.
Hodowcy powybierali sobie też gołąbki tutaj, co byli z piły, także
Niektórzy wolą wybrać, niektórzy wolą, żeby im wybrać, nie?
tak, także dokładnie tak.
Każdy chce, tam chce, to chce, nie? Jeden patrzy na oko, drugi patrzy na ogon, trzeci patrzy na, na, na ten.
Tak. Ja na nic nie patrzę, żeby tylko w makuwie gołąb miał i, i przekazywał i, i wszystko, nie?
Tak.
Upierzenie dla mnie to nie jest ważne, to ważne, żeby przekazywał to, co ma przekazać, nie? No i tyle, nie?
Tak, bo wiesz, no. Miało się, miało się gołębie też w rękach i na, najlepsze w Polsce i najlepsze w, w Niemczech, bo miałem takie gołębie i, i powiem, czy one takie były, takie jak książka pisze, no to nie były tak do końca.
Tak.
Jedne były, jedne nie były, no co tu dużo mówić, nie?
Także jedne mogą mieć ogony szerokie i też lecą kapitalnie.
Tak jak człowiek, no nie można powiedzieć, że jak człowiek ma tam, yy, tam czarne włosy, no to jest mądry, a jak ma, ma blond, to jest głupi, nie? No to, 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 no to, to, no nie, to tak, tak nie jest, nie?
No tak można też o człowieku powiedzieć na przykład, nie? No, wiadomo, nie?
Barwa nie leci, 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 to coś się ma w głowie, nie?
Tak. Także pozdrawiamy, zdrowych, wesołych świąt dla hodowców i nie, nie tylko.
Zdrowie, wesołe, szczęśliwego nowego roku. Nie wiem, jak będą chcieli hodowcy, to ten, no to będziemy znowu film kręcić, nie?
Tak, zobaczymy, czy kto się odezwie, kto będzie zainteresowany gołąbkiem, także gołąbki wysyłamy.
Tak.
Także Grzegorz wszystko ogarnie temat, wszystko wie, jak to ogarnąć i będziemy.
Proszę dzwonić do Grzegorza i to się tego. Lepiej, żeby ktoś wszystkie pięć wziął, to też nie.
Już też będzie inaczej i pasuje, nie?
Nie chodzi tutaj już o, o tego, żeby to tego nie trzymać, bo będzie trzeba, to będziemy trzymać to, nie?
Także na pewno nie będę gołębi wypuszczał, nie będę zabijał, gołąbki będą siedziały rok czy dwa, no gołębie są kapitalne według mnie i tyle.
Nie będą połączone jedynie tylko.
Nie będą, tylko będą rozdzielone, samice osobno, samice, samce osobno i, i git, nie?
Będziemy czekać, aż y, może coś tam się ruszy, nie? W tym kierunku.
Myśl, myślę, że coś się ruszy i prędzej czy później. I także pozdrawiamy serdecznie.
E, no tylko ja chciałem jeszcze dopowiedzieć. E, wysyłać można kurczaki, nie?
Tak.
Bo rolnicy się zbuntowali, nie?
Tak.
I ruszyli yy, z tym tematem. Tam nie będziemy mówić szczegółów.
Tak.
Ktoś wie, to wie. No a tutaj nasz polski związek yy, ma to głęboko w nosie, bo tam on, on im nie potrzeba.
W nosie, nie? Tak.
Może jakby oni tam handlowali gołębiami, to może by za tym poszli, ale widocznie robią co innego, starczy im pieniążków, także A każdy hodowca, jak tam, nie, ma jakieś gołębie, czy tam, czy leci, czy nie leci, no jak chce sprzedać, to ma prawo sprzedania, nie?
Oczywiście, nikt nikogo nie będzie tego.
No a tutaj, tutaj hodowców jest te czterdzieści tysięcy różnych takich, czy zrzeszonych, czy a rolników jest więcej, Grzegorz.
A rolników na pewno tyle nie ma. I zobacz jakie to... Mówisz, że to będzie więcej rolników?
Więcej, więcej, to jest masa, masa ludzi. Masa ludzi, wiesz?
Nie wiem, nie orientuję się tym, ale...
Słuchaj, no są, są rolnicy, całe rodziny, nie? A wiesz, jak u hodowców jest, nie?
No, no tak, nie? Tak.
Ty, ty będziesz, to ty jesteś hodowca, a cała rodzina może być przeciwieństwem tego <laughs> i wrogiem, nie?
No i wrogiem. Za przeproszeniem, w pizdu z tymi gołębiami, koniec, nie? Już nie będę wnikał w szczegóły i, i tyle, nie?
No, także, także no tutaj Polski Związek powinien tutaj,
Także, także ja wiem jak to jest i tylko żeby, tylko, żeby tylko w to nie ładować i no na perfumy, żeby były pieniążki i nie będę wnikał w szczegóły.
ale, no ale ja tu mówię, no Polski Związek tutaj y, powinien jakoś tutaj, no a co my zrobimy, no ja pisałem do rzecznika y, poczty, raz pisałem, odpisał mi, za drugim razem ułożyłem mu regułę, wytłumaczyłem, na czym polega gołąb młody, to nie jest taki, że się wykluje i my go już wysyłamy, tylko on musi, on musi mieć te siedem, osiem, dziewięć tygodni, żeby już takim być wyrośnięty, no to jest też pisklet, nie?
Już nie odpisał, nie? Mają to w nosie. Tak. No nie można pisklaka wypuścić, nie? Gołąb wyrośnięty, żeby...
Jak ma tam cztery, pięć tygodni, sześć, no musi zacząć samodzielnie jeść i pić, nie?
No wiadomo, nie?
Ale już mi nie odpisał, znowu pisałem do niego, znowu mi nie odpisał.
Także mają w nosie.
Także nie, nie wiedział, jak to wytłumaczyć, dlatego ja mu tak zadałem parę pytań i on na te pytania nie umiał odpowiedzieć.
Tak.
Bo jakby odpowiedział, to na każdym, na każdej jego odpowiedzi bym go zagasił, no i, i tyle.
No to macie, nie?
Także
Jeszcze raz zdrówka
zdrówka przede wszystkim. Wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku.
i uśmiechu. Pozdrawiam.
Pozdrawiam.